Cześć, z tej strony Dodo, witam Was serdecznie. Tym razem dostaliśmy wideo przedstawiające zmiany w nowej wersji Terrarii i takie rzeczy, które od razu rzucają się w oczy, to minimapa w prawym górnym rogu oraz skosy i płynne przemieszczanie się postaci. Mamy tutaj też pokazane, jak będzie działało samo tworzenie tych skosów. To zostanie... O, to możecie zobaczyć nawet w tym momencie. Jeśli użyjemy tego młotka grzybkowego, tego hamasza na klocku, to w tym momencie on jakby przerabia go na półklocek. I właśnie jeśli są takie półklocki jakby obok siebie, to to powoduje, że tworzy się taki skosik i te skosy umożliwiają nam płynne przemieszczanie się. Można po nich puścić wodę tak pod skosem, wszystko pięknie wygląda. Mamy też pokazany tutaj system malowania klocków. Został stworzony pędzel specjalnie do tego, w ekwipunku są farbki tutaj, o właśnie. Mamy też tutaj całą masę nowych przedmiotów, nowy miecz, nowy łuk, nowe spluwy, wspomniany już wcześniej pędzel, wałek do malowania, jakiś taki fioletowy orb. Po drugiej stronie ekranu natomiast możemy zobaczyć nowe akcesoria oraz sloty na malowanie zbroi. Tutaj mamy w ogóle jako peta jakiegoś Eater of Souls czy coś takiego. O, tutaj mamy w tym momencie klocki takie, które migają na różne kolory. I uwaga, ten efekt jest rozwalający po prostu. Jeśli puścimy przy takich klockach wodę, to ona też zaczyna takimi kolorami pulsować jak ten klocek. I teraz o, przy użyciu tego zmienia nam się podstawowy kolor wody na taki z danych biomów, więc jeśli to będzie działało w ten sposób, to naprawdę jest to fajne rozwiązanie i każdy będzie mógł tak naprawdę, nawet jak będziemy na pustyni, będziemy mogli sobie to przekliknąć i po prostu cieszyć się takim kolorem wody, do jakiego przywykliśmy. No, także w tym przeglądzie to głównie tyle. Tutaj <laughs> możecie zobaczyć sobie jeszcze troszkę rozwalania, ale film się kończy, więc ja się z wami żegnam. Jeśli się wam podobał, możecie dać łapkę w górę, mój kanał zasubskrybować i wtedy dostaniecie powiadomienia o moich przyszłych filmach. Hej, hej!